Dzień dobry, zapraszam Was na spotkanie z książką Pawła Gorszewskiego Uczulenia. Jest to tom poezji zabierający nas do świata, e, można byłoby powiedzieć, że osób dorastających w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Mamy tutaj podmiot liryczny e, opowiadający o tamtych czasach, przedstawiający no, ten przełom, który był dość trudny, e, zarówno końcówka komunizmu, jak i można było powiedzieć dzikiego wolnego rynku, który w pewien sposób oczarowywał, zaczarowywał, dawał nowe wrażenia i nowe możliwości, ale jednocześnie był takim obszarem naznaczającym naszą codzienność. Codzienno i też krajobraz miejski. W tym krajobrazie miejskim, gdzie na horyzoncie blokowisk widoczne są uprawy chryzantem, są też widoczne blokowiska z wystającymi drutami. Są to blokowiska niedokończone, może z powodu upadku dawnego systemu, czy z powodu em, kryzysu, upadku dewelopera. W takich właśnie realiach toczy się dzieciństwo podmiotu lirycznego wykreowanego przez Pawła Gorszewskiego w Uczuleniach. Mamy tutaj podmiot, który z jednej strony jest bardzo niezależny, jego dzieciństwo toczy się wokół zabaw z rówieśnikami, ale też i wokół relacji z ojcem. I ta relacja z ojcem, ojca z synem jest niesamowicie ważna, ponieważ tutaj następuje pokoleniowa zmiana. Z jednej strony ojciec jeszcze wychowany w tej surowej, w surowym patriarchacie, takiej surowej kulturze, w której z jednej strony e, wymaga się od mężczyzn, żeby było męstwo, e, pewnego rodzaju e, oschłość, e, brak okazywania emocji i ten brak okazywania emocji jest dominujący właśnie w tym utworze. Dziecięce łaknienie uczucia, dziecięce pragnienie, żeby zwrócić na siebie uwagę, jest tym dążeniem, które uwidacznia się na różne sposoby. Z jednej strony jest to robienie różnych nowych rzeczy, a z drugiej psocenie też, na przykład wbijanie, podstawianie widelca ojcu, żeby na, usiadł na nim. Jest to relacja trudna, relacja, która dopiero po latach może być przepracowana i tylko i wyłącznie dlatego, że dorosły mężczyzna jest uwolniony od tej patriarch- patriarchalnej surowości, yy, oschłości mężczyzn, że wychodzi poza tę strefę genderu i wchodzi w świat, kiedy męskość jest miękka, otwarta na uczucie, otwarta na to, żeby pokazywać i rozmawiać o uczuciach. Mamy tutaj świat pełen różnorodnych obrazów. Podmiot liryczny to nie tylko dziecko. Jest to też dorosły, który boryka się z różnymi emocjami. Jest też dorosły, który wraca do wspomnień szkolnych, relacji szkolnych, ale też jest też miejsce na autorefleksji. Pierwszy z wierszy jest właśnie taki autorefleksyjny, przyrównujący twórczość, tworzenie do rozgrywanego meczu, do tego, że jednak yy, autor, czy tam podmiot liryczny nie czuje się y, takim twórcą pierwszoligowym, takim, który wypuszcza kolejne i kolejne, kolejne utwory, strzelając kolejne bramki. Wręcz przeciwnie, jest takim twórcą, który od czasu do czasu zagra, od czasu do czasu e, puści utwory. Do tego o nich pisze, że są samobójami, co jest bardzo znaczące. W tych utworach znajdziemy bardzo dużo takich dwu, wykorzystywania dwuznaczności, tego, że autor kładzie nacisk na, że język jest bardzo nieprecyzyjny, że my posługując się językiem możemy dawać różnorodne sygnały, podsuwać różnorodne znaczenia i one będą pojawiały się za każdym razem w różnych kontekstach. W tym tomie mamy takie przejście od obrazów zwyczajnych do pewnego rodzaju metafor opowiadających o relacjach, życiu, emocjach, o tym, co trudne i nietypowe. I to jest właśnie typowe dla twórczości Pawła Gorszewskiego, dlatego ten tom wydaje mi się taki swojski, taki, z którym ja i moje dzieciństwo mogą się utożsamiać. Polecam. Świetny tom. Do zobaczenia.